Szczęść Boże Państwu, bracia i siostry. Dzisiaj zastanowimy się nad ciekawym człowiekiem, który jest znany jako Angelus Silesius, co w przetłumaczeniu oznacza anioł Ślązak. Żył w XVII wieku, urodził się we Wrocławiu, był lekarzem, poetą, myślicielem. Pochodził z rodziny protestanckiej, właściwie nazywał się Johannes Scheffler. Jego ojciec Stanisław był polskim szlachcicem. Studiował medycynę i prawo we Francji i w Holandii. Na Uniwersytecie w Padwie we Włoszech uzyskał stopień doktora filozofii i medycyny. Był nadwornym lekarzem księcia Nemroda z Oleśnicy. Na skutek zatargu z pastorem oleśnickim, który nie zezwolił na druk jego modlitewnika, powrócił do Wrocławia i przeszedł na katolicyzm. Przy bierzmowaniu przyjął imię Angelus, czyli anioł, które z dodatkiem Silesius, Ślązak, stało się jego pseudonimem literackim. Studiował teologię katolicką, mając 37 lat. Przyjął w Nysie święcenia kapłańskie, poświęcając się odtąd całkowicie polemice z protestantami. W rozprawie Gruntowna przyczyna, dla której porzuciłem wyznanie luterańskie i zostałem katolikiem, a po niemiecku Gründliche Ursachen, warum ich von dem Luthertum abgetreten und zu der katholischen Kirche konvertiert bin, pisze o uniwersalizmie Kościoła katolickiego, o zapodzianej tradycji u luteran, o wycinkowym traktowaniu zmian zachodzących w historii Kościoła, o jednostronnym i krytycznym stosunku do sakramentów świętych u luteran, o niepotrzebnych emocjach, o manipulowaniu przez ówczesnych populistów i demagogów. Na jego dorobek literacki składają się utwory apologetyczne, czyli broniące naukę katolicką, oraz utwory poetyckie. Jego polemika z protestantami to przeszło 50 pism, traktatów, rozważań, przemyśleń w obronie Kościoła katolickiego. Z nich najbardziej znana jest Eklezjologia, którą wydał opiekujący się nim przeor cystersów w Krzeszowie na Dolnym Śląsku. Wydana została w formie podręcznika teologicznego dla katolików, aby ich umocnić w wierze albo pozyskać utraconych katolików, którzy lekkomyślnie przechodzili na protestantyzm.
Sławę natomiast zyskał Angelus Silesius dzięki twórczości poetyckiej, religijnej i lirycznej. Dotychczas w śpiewnikach niemieckich Kościoła katolickiego, jak i u protestantów jest parę pieśni napisanych przez Angelusa Silesiusa. Wydał przeszło 1600 aforyzmów dwu- i czterowierszowych, które traktowały o mistycznym zjednoczeniu z Bogiem, o istocie Boga, o stworzeniu człowieka. Jego aforyzmy sparafrazował, czyli przerobił i wydał w języku polskim Adam Mickiewicz. Również niemieccy poeci romantyczni sięgali do jego aforyzmów. Dla mnie osobiście jego mistyczna wizja Kościoła katolickiego w poemacie Margarita Evangelica jest przepięknym hołdem złożonym Kościołowi katolickiemu. Jest alegoryczną treścią starotestamentalnej księgi Pieśni nad Pieśniami, gdzie Kościół katolicki jako oblubienica Chrystusowa jest ukochaną i kochaną przez Chrystusa, przez Niego wspólnotą. A jego Pątnik anielski ukazał się już przed wojną w 1937 roku w Polsce. To cudowne rozważanie pielgrzyma o opatrzności Bożej czuwającej nad nami podczas podróży i wędrówki do nieba. Anioł Śląski, Angelus Silesius, to jeden z wielu przykładów konwersji osób mądrych, szukających prawdy w czasach wojen słownych, polemik oraz prześladowań ze strony protestantów.